Jak twierdzą mężczyźni, ciąża i menopauza to fizjologia. Chyba tylko i dlatego, że tak sądzą, że nigdy tego nie doświadczyli i nie doświadczą. Menopauza to trudny moment w życiu kobiety, bo estrogeny to nasi sprzymierzeńcy. Dzięki nim naprawdę funkcjonujemy dobrze. Ja zawsze mówię, dzięki estrogenom mamy super moce. Gdy ich braknie, nagle czujemy się trochę zagubione, jak dzieci we mgle, gorzej nam się myśli. Mamy tendencję do przybierania na masie, zwłaszcza w okolicy brzucha. Upodabniamy się w ten sposób nieco do mężczyzn. No, nie chcemy tego przecież. Dlatego pozwólmy sobie pomóc. Pozwólmy sobie pomóc, odwiedźmy ginekologa, ginekologa, który jest niezbędny do wdrożenia menopauzalnej terapii zastępczej. Dlaczego? Bo żeby menopauzalna terapia zastępcza była bezpieczna, kobieta musi mieć pewność, że estrogeny podawane w tej formie nie wywołają u niej nowotworu, nowotworu piersi albo nowotworu macicy, endometrium. Dlatego konieczne jest przed wdrożeniem menopauzalnej terapii zastępczej wykonanie mammografii albo USG piersi, USG narządu rodnego i pobranie cytologii. To takie ABC, można powiedzieć, jest badań koniecznych do wdrożenia menopauzalnej terapii zastępczej. Jeżeli wyniki tych badań są prawidłowe, nie ma żadnych przeciwwskazań, większych tak naprawdę, do tego, żeby tę terapię wdrożyć, z pewnymi wyjątkami. Nie stosujemy tej terapii u osób po udarze, bo boimy się, że te dodatkowe estrogeny mogą zwiększyć ryzyko kolejnego udaru. Jednak umówmy się, taka sytuacja u kobiet koło 40, powiedzmy 5, 50 roku życia jest dość rzadka.